Слава Ісусу Христу. Сьогодні ті Божественні літургії святого Василія Великого з вечірнею. дуже сердечно всіх привітати в нашому бросавському соборі, вітаю всіх наших вірних парафян, сестер, які є в храмі, але перш за все вітаю сьогодні в цей особливий день наших отців. Бували такі роки, бували такі часи, що нам бракувало. 12 mężczyzn do obmywania nich, do obiadu obmywania nich, ci, którzy razem z święcennikami tu kiedyś dali, w większości już oni do Gospoda, ci nasi starsi parafiany. Radziłem się, że dzisiaj mamy nadmiar, bo nas jest jak 12 którzy tutaj i ci świętej boskiej no liturgii będziemy służyć tej obrad obmywania. Nich przypisany na Wielki Czetwer do tego, żeby go służyć u wszystkich jeparchialnych naszych soborów. A na średni dzień ja przygotował zwierzenia do naszego duchowieństwa, do naszych święczenników, wszystkich święczenników, szczególnie do tych, którzy dzisiaj zibrani Zibrani tu w Wrocławiu i także w naszym okolicy w Koszalinie. Drugi oci, spiu braty w Chrystowom w tej osobliwej dla każdego oświadczonej kadenii, jakim jest Wielki Czetwer, szczero i serdecznie witaję wszystkich oświadczonych w naszej wrocławsko-koszalińskiej i Eparchii, zebrali się, zebrali się przy i e, zebraliśmy prychost pod nią w komu Sobori, ta w katedralnym Sobori w Koszalinie, na z zbożestwonej liturgii u Światłowa Syrii Wielkiego. Zgaduję, czy obmywania nich Jakie pićastajno i weczerif wczynił z pasytem swoim apostolom, uwrosta wiz wersję mojego takosztut i śrochodni nasi odci symbolizować będą dwanaście Chrystowych apostolów. Osobliwego czasu średniego przywitania wicłóczniu, czewesz nasz dawno, parenesem wasku Waszku operacji Ciaszymo na Jankowską. Rybowaju czy likarnianą oliżku, win powidomym już na żal nie zworzę. Przybyć do Wrocława dzisiaj, gdzie poprzednimi rokami, podczas ewangelii na obmywania nich, tradycyjnie wcielował postać świętego apostola Petra. Czego winni, winni przedejwi i duchowo je z nami. Także witają innych, choć jakimi jakim choroby czy innych poważne okoliczności nie pozwolili przybyć dzisiaj do Wrocława albo Koszalina. Serdeczny przywitek jakoś im naszym inszym oczom, i z bądź jakiej innej przyczyny dzisiaj nie znamy. Drugi współbracia w Chrystowym świątynstwie. Dzisiaj, o my my dotykamy do najgłębszej tajemnicy i źródeł Chrystowego świątynstwa, do którego i z nas był włączony przez pokładania episkopskich róg i promowlani święcitelem słowa formowy rękopołożeniu. Do każdego z nas zwerdnieni Chrystowi słowa, skazanie piśni paremini chliba na jego ciało, ta wina na jego krowu, czynnice na mi wspomin. Samemu myśl o godzi stojym oporowi i prestoli, jak święczono Do nas takoż zwerdnieni inni jego słowa, wyskazani apostolam u wieczerniku, Уже після Його Воскресіння, тоді сказав Христос: мир вам, як мене послав Отець, так і я посилаю вас. Сказавши це, він дихнув на них і додав: Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустя їм, кому ж затримаєте, затримають. Ми не можемо також забути слів Спасителя, сказаних перед Його Вознесінням на небо. І тоді сказав Господь. i dzić odrze, i zrobić uczniami wsi narody, chrestiaczy i w imię odsia, i Syna, i Świętego Ducha, nawczajujcie i zbarychaty w se, że ja wam zapowiadał. I oświa po wsi dni, dni aż do kięcia wieku. na pewno też i z nas, z Boryszu no i sercem do togo dnia, kiedy przyjęli taństwo świadczyństwa do dnia naszych jeryjskich świadczeń. Dziś dnia my długo oczekowali, gotując do niego seminaryjnymi studiami ta duchowym wzrostem. Ojserdeń my byli e ni Bożej lubowiu, ta lubowiu ludzi. Składali przysięgę na ruki świętela, obiecując być bu posłusznym jemu, i jego następnikom, a także wierno służyć Bogowi, cerkwi i Bożemu narodowi, z spragnłemu Bożego słowa, świętych tajemnic І священичого служіння. Ми були сповнені надії, що зможемо гори попереставляти, світ оновлювати, протистояти всяким підступам лукавого, не невтомна, втомнатися внесенні Божого Слова, скріплювати людей святими танствами, тілом і кров'ю Христовою. Напевно, так було в практиці, особливо в перших роках нашого священичого життя та служіння. W pobliżności na pewno jest taki się ogodnik. Nawet piślą 5, 10, 20, 40 czy nawet 50 i bilsze roku w święczeniczo służenia. Święczeniem czego jest życia naszej Cerkwi u Polski, w Ukrainie, ta w innych krajach świata, gdy przychodziło nam czy naszym współbratom w szczęściu wydano służyć. Od takie metyliki ludzie my, tylko ludźmi, często słabkimi, jakim my Chrystowe na ta ciele pisłanyctwo, jakie Chrystos doruczył swoim apostolom i nam, darowane nie za dla nas samych, nie za dla naszej doskonalności, mądrości czy wytrwałości, ale za dla narodu, wytkupionego o i krowi. Tak każe autor posłania do Ewreju kiedy mówi do apostołów. Każdy archirej, wziął z pomysłu ludzi, nie dla ludzi w sprawach Bożych, żeby przenosił dary ta żertwy za grzechy. Słowa te winno się także do każdego z nas, wiarszczęlników, jacy mamy cząstkę u Chrystowego Świadczyństwie. Drogiu uchryści siostry, drogi braty u Chrystowego oświaszczeństwa. roku Straszny Tydzień wypadaje na osobliwy czas. Zgódno z jednorośieniem świętego świętišo ojca Franciszka 2025 r. jest świętym jubilejnym rokiem nadziei. W ten święty rok wpisuje się także i nasza świąteczna nadzieja. Może nas ona jest i nadal bardzo silna, gotową przewracać góry, płaski po w Ale możliwo też ona je już i osłabła gdzieś, przez lata służenia, przez choroby, w tom duszewne wypalenia, brak wsparcia, niezrozumienia z boku wiernych, współbratów. Ino i na czy już, i Jakby nie było, straszny tydzień i dar Świętego Jubilejnego Roku Nadziej to nagrada dla każdego z nas, aby jeszcze przed Krzyżową Paskoją złapić na myć i rozważyć w duszy otrzymany kiedykolwiek dar jerejski świaczeń. odnowić radość czego daru i w sobie samych gotowość do dalszego widdanego służenia na Bożej Niebie. Starajmy się. Skorzystajmy się na chodu i się od dziś dnia, żeby powrąty się do tej pierwszostoj radości, jaka na nasze serca sercia w denierejśko ich rotoni. Z tego dnia niczego nie zmieniło się, niż do naszych możliwości jak świeckich, niż do oczekiwań czas, bit nas z boku Cerkwy czy Bożego Narodu. Może zdawać się, że my już zrobiliśmy wszystko, co było w naszych siłach. Ale to iluzja. Każdy świążczynik, niezależno od wieku czy stażu, zawsze jest zdatny i wierno służyć Ebowowi i ludziom. Nie poddawajmy się znewieri, pesymizmowi, czy duchowni apatii. Co może nam grozić, jeśli kiedy z się o swojemu świążczyni, służeniu. Przed każdym z nas codziennie stają nowi wykłady. Każdy z nas, przez otrzymanie daru świążczeństwa, jest promożny, odpowiedzieć na czyjeś wykryty, niezależnie od tego, kudy kieruje świat, jaki nas otoczy. Nie izolujmy się, prawda, że obstaweny obstawienie rozkrywania ta dijasporu, díaz... w jakiej żyjemy, e, nie możemy często zastrzeczać, ale wciąż taki możemy podtrzymywać kontakt, chociażby przez zasoby masowej komunikacji, jakie dają nam dziś wielkie możliwości. Nie może nadychnuty to może nadechnąć daty dać siły, stać się źródłem radości. Odrużonych już zachęcają do pitrymowania spinoty na równi świątnych rodem. To będzie na korzyść nie tylko samych samych ale i całym ich siemian. Próbujmy odnowić pierwisną radość, jaka napowiadła nasze serca, kiedy my w pierwsze stawali przy Госпоdniu dla służenia boжеstvennej liturgii czy za dla zwerszowania świętych tajemnic. Pamiętajmy o pro-odnogo, odwiedzajmy, rozmawiamy, wspominajmy jubilei, rokowe świętań, ważny wdat. Drodzy uchrysti, bracia, każdego dnia dziękuję Bogowi w modlitwie za was, za wasze pokłikanie i za wasze wierne i wydane duszpasterskie służenie. W jubilejnym uroczy, życzając wam silnej wiary, klepkiej nadziei, Яка непохитнеться у будь-яких труднощах. бажаю дарів Святого Духа, бажаю витривалості в молитві та у щоденному душпастирських, щоденних душпастирських обов'язках. бажаю зрозуміння та молитовної і людської підтримки з боку Божого народу, якому всі служимо. Дуже дякую за духовну опіку над Божим людом, у першу чергу за, за тих, які постраждали через війну в Україні. Дуже дякую за зрозуміння і співпрацю унесені. Spinowi i jest za naszą wrocławsko koszalińską eparchię, za celu naszą cerkwo, za wieś nasz naród. Usim wam dla ostogaju ta bazaju radistnogo ta głebokogo przeżycia Prazdnika Chrystowy i Paskha. No mamy tu w Wrocławiu jeszcze będziemy zostryczać przed Paskoju to musi ci pobazania, że będą tu młodacy i думають tak naszych parafian, naszych wiernych da ki molaće od Slava Isusu Hristu.